Yy, witam, nazywam się Dziku i zapraszam was do obejrzenia mojego drugiego odcinka z serii Let's Play Limbo. Yy, dzisiaj już będziemy dokończać ten nasz rozdział, więc yy, zaczynamy. Uwaga! Yy, dobra, jesteśmy już w tym miejscu, trochę przeszedłem tutaj. Yy, tu trzeba, tam jest taki pająk, zaraz. O. Dobra. Podejdziemy sobie tu. Właśnie w ten sposób. O, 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 o. Uwaga! Dobra. Jedna raca mu poszła. Teraz druga. Druga mu poszła. O fuck! Tak. Przebił nas, więc... Hmm, od nowa. E, ten pająk nas będzie prześladował przez większą część tej gry, ponieważ y, później będziemy musieli odwinąć się z jego sieci, ale to dopiero później. Okej, uwaga, spylam. Dobra, jedna mu poszła. Teraz trzeba uważać na drugą, bo będzie znowu tak, tak samo szybko, jak przed chwilą było. Dobra. I trzecia. Fuck. Chyba ci się nie udało coś. Nie pykło ci. Dobra. Spylaj, kiepie. Dobra. Poszedł ten paruwak tępy. A teraz idziemy dalej. Chociaż już ja doszedłem dopiero do tamtąd, więc tutaj nie kapuję, o co kaman. Więc teraz powinno już być dobrze. Yy... Power slide. Okej. Yy... Idziemy, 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 idziemy. Tu jeszcze nie byłem, więc nie wiem, co tu... Co to jest? A, to jest pajęczyna. O fuck, o i to będzie chyba na tyle. Tak. Widzicie, że ka Karypel oczywiście, no, zawiesił się w tym, a teraz mamy już lipę, ponieważ idzie nas, nasz przyjaciel, któremu odrąbaliśmy nogi. Uwaga. O, i teraz... Kurde, jakby mi tak zrobił, to ja bym się chyba, nie wiem, ja, ja, ja bym się chyba posrał ze, ze strachu. Dobra, uwaga, wisimy. Teraz będzie trzeba się odpierniczyć z tego. Nie wiem, jak my to zrobimy, ale no, będzie trzeba kombinować.
Trzeba... Czekajcie. Trzeba to urwać. O, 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 o. Okej. Tu zaraz będzie taki zjazd, z którego yy, będziemy mogli się odwinąć z tego czegoś. Come on. Dobra, biegniemy. Kurde, dobre, do, fajna ta gra, naprawdę. Podoba mi się. Fajna grafika. Come on. Utopiliśmy się. Znowu. Okej. Pamiętajcie, tym kolesiem jest trudno skakać teraz, jak jesteśmy jeszcze w pajęczynie, to już w ogóle. Uwaga. No. Nie, po prostu trudno, no trzeba, musimy stanąć i z miejsca po prostu skoczyć, bo to nie ma sensu. Jeżeli będziemy y, skakać, no wiecie, y, uwaga. O! Ześliznął się. Dobra. Jeszcze raz. E, słuchajcie, przejdę to. Tam później chyba będzie jeszcze, jeszcze jedna. Słuchajcie, dojdę do tego momentu, kiedy, żeby on się już odwinął i skończę odcinek. A teraz zrobię szybkie cięcie i zaraz do was wrócę. Okej, jestem z powrotem i zaczynamy. Uwaga. Ty, no seryjnie, nie kapuję, jak stąd wyjść. Czekajcie. Mm, y Wiecie co? On... O! Okej. Przeszliśmy. Dobra. Idziemy dalej. Mówię, ten pająk był hardkorowy, naprawdę. Dobra, uwaga. O! Tak, tutaj też trzeba przeskoczyć. Myślałem, że będzie taki, no, pro, prostszy trochę. Okej, uwaga. I hop. Pyk, ładnie. I to chyba musimy tutaj sturlać, tak? Ale z dyni nawala. Uwaga. Fuck. A, dostaliśmy w baniak. Dobra, znowu żeśmy skiepścili sytuację. Yy, jeszcze raz. Dobra, dobra, dobra. Dawaj! O! Okej. To trzeba posunąć. Okej, spadamy. Znowu dostaniemy w banie. Okej.
Yy, tu jest chyba ten moment, w którym się odwiniemy z tego. Uwaga. Oj! Nie, tu jednak mamy się turlać po tym, z ty, tym kamieniem tutaj, o. Dobra, dobra. Dojedziemy do końca. Idzie pająk, cholera, jasna. Fuck. Fuck, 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 fuck. Szybko, szybko. Jezus. Dude. <laughs> Come on. Come on. Okej. Szybko. Jest! W końcu. Dobre to było. A teraz spylamy. Okej. The fuck. Aha. Widzicie to coś? Właśnie. Byśmy się... Byśmy się na to nadziali. Dobra. I hop. Dobra, jesteśmy. E, dobra, tutaj skończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do komentowania, subskrybowania mojego kanału. A teraz do widzenia, żegnam się z wami. Cześć!